Skarb pod Policą. Autorem legendy jest Stanisław Syc. Czyta Justyna Biedrawa. Legenda głosi, że w okolicach Sidziny grasował niegdyś rabuś, którego zwano Feliksem. Zbój przemierzał okolice bliższe i dalsze, rabując przy tym ludzi różnego stanu, zarówno biedaków, jak i bogaczy. Napadał na podróżujących kupców, zakradał się do domów i tam rabował, co tylko się dało. Jednak jego ulubionym celem grabieży były pieniądze i biżuteria. Z latami łupów przybywało i Feliks postanowił ukryć je w bezpiecznym miejscu. Długo zastanawiał się nad odpowiednią kryjówką. Miejsce, w którym mógłby złożyć tak drogocenny skarb, powinno znajdować się jak najdalej od siedlisk ludzkich, zatem bardzo głęboko w lesie. Długo przemierzał okoliczne lasy. W końcu trafił na miejsce w lesie pod Policą, które okoliczni mieszkańcy nazywali Kopcem. Znajdowała się tam niewielka jama, do której niełatwo było wejść, gdyż należało się przecisnąć przez szczelinę w skale, która ukryta była w zaroślach. Zbójowi się to w końcu udało. Przez długie miesiące pogłębiał i poszerzał jaskinię. W końcu była na tyle duża, że mogła pomieścić jego skarb i stanowić dla niego lokum do pomieszkiwania. Przeniesienie skarbu zajęło mu kilka dodatkowych tygodni. W końcu, gdy wszystko było gotowe, zamieszkał w jamie. Od czasu do czasu wychodził, żeby okraść kolejnych nieszczęśników. Pewnego razu gajowy, który chodził po lesie, zboczył z drogi, tropiąc ranne zwierzę. Wtem rozpętała się straszliwa burza. Postanowił ukryć się w zaroślach. Nagle zobaczył wydeptaną ścieżkę. Z zaciekawieniem ruszył nią przed siebie. Choć miejscami musiał iść niemalże na czworakach, ciekawość wzięła górę. Chciał zobaczyć, dokąd ona prowadzi. W końcu ścieżka się skończyła, a przed nim wyłoniła się ogromna skała. W skale zobaczył szczelinę i przecisnął się przez nią. Przed jego oczami ukazała się duża, oświetlona komnata pełna bogactwa. W tym momencie poczuł uderzenie w głowę. Gdy się obudził, zobaczył nad sobą rozgwieżdżone niebo. Wstał powoli, niemiłosiernie bolała go głowa. Po jaskini nie było ani śladu. Gajowy znajdował się w lesie. Po pewnym czasie udało mu się w końcu znaleźć drogę powrotną do domu. Kilka tygodni później próbował odnaleźć miejsce, w którym ruszył za zwierzęciem, ale nigdy nie udało mu się dotrzeć do groty Feliksa.
Przez długie lata po śmierci zbója wielu mężczyzn próbowało odnaleźć skarb Feliksa, ale bezskutecznie. Niektórzy twierdzili, że po potężnych ulewach znajdowali monety w lesie. Również drwale pracujący w lesie przy zwózce drewna mówili, że niejednokrotnie spod kół wozu wyskakiwały monety.